I kolejny przepis z nowych kolekcji, tym razem z kolekcji dania w słoiczkach. Przyrządzimy curry z ciecierzycy i kasza bulgur. Wspaniała roślina strączkowa ciecierzyca, pełna białka roślinnego. Kasza bulgur, dużo błonnika, wspomagająca układ naczyniowo-sercowy, bo ma dużo magnezu, sodu i potasu. Imbir przeciwzapalny, też fantastyczny składnik tej potrawy. Zioła, dużo cebuli. Mleczko kokosowe, które tutaj pełni rolę takiego balansu dla ostrej papryczki. No i tyle w sumie. Nic więcej nie potrzeba. Tą potrawę można sobie zabrać do pracy w słoiczkach i w pracy na przykład podgrzać lub spożywać na zimno. I rozpoczynamy gotowanie. Naczynie musi być czyste i suche, ponieważ teraz będziemy mielić przyprawy. Zaczynamy od kminu rzymskiego. Nie wspominałam, te przyprawy również mają działanie przeciwzapalne. Kolendra, tak jak imbir. Kolendra działa przeciwzapalnie, goździki, gorczyca wspomagają układ trawienny. Zakładamy miarkę razem z pokrywą i ustawiamy obrót 1. Będą prażone. Uprażyło się. Teraz zobaczymy, jaki fantastyczny zapach. Teraz będziemy mielić te nasiona. Obroty 10. Będzie głośno. Za chwilę. Następnie dodajemy 2 ząbki czosnku, czerwona papryczka chili, pokrojona przez moją siostrę. Nie zapomniałaś sobie włożyć palca do oka.
Nie, bardzo ostrożnie to robiłam.
Dalej korzeń imbiru pokrojony, takie kawałeczki. Dalej. I teraz zakładamy miarkę na pokrywę i będziemy miksować razem z ziołami. Popatrz, chodź tu, jak to ładnie wygląda. Wow,
No rzeczywiście.
Teraz dodajemy cebulę przekrojoną na pół. Ciach.
Olej rzepakowy i teraz musimy odważyć na wadze 20 gram. Spróbuję nie przelać. Może mi się uda.
Chyba będzie trudno, ale trudno.
Słuchaj, z kim ty rozmawiasz?
Sama ze sobą.
Z aptekarką rozmawiasz, więc tutaj proszę cisza, bo <laughs> właśnie w ogóle się nie chce zmienić. Dobra, załóżmy z 20. Dobra, zakładamy miarkę na pokrywę i mielimy 5 obroty. Robił Thermomix. Teraz zgarniamy kopystką składniki ze ścianek. A zapach powalający po prostu.
No, zgadzam się.
Miam, miam, aż ślinianki zaczynają pracować. Dalej. Znowu zakładamy. I teraz stopni 120, czyli będzie się to dusić. Teraz kolejna, koncentrat pomidorowy. Proszę bardzo, mamy wszystko odmierzone, odważone, natomiast zwykle Thermomix po prostu nam waży i sobie tutaj ze słoiczka dajemy. O, popatrz, ideał!
<gasps> To ja.
<laughs> Super. Teraz mleczko kokosowe.
Aptekarska siostra.
Teraz mleczko kokosowe. Tak. Koncentrat bulionu do znudzenia. Będę mówić, że to własnej roboty z resztek warzyw. 5 gram soku świeżo wyciśniętego z limonki. Odważyłaś 5?
Tak.
Dobrze. Teraz tak, troszkę soli. I teraz zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego dajemy koszyczek. I to nam wszystko się będzie gotowało 10 minut. Dalej dodajemy ciecierzycę. Anitka się właśnie przyznała, że trochę podjadła, <laughs> więc będzie mniej.
Zobaczymy ile.
Zobaczymy, ile Anitka zjadła. No dobra, ja podjadam orzeszki, więc ty możesz podjeść sobie ciecierzycę. Proszę bardzo, ja ci nie żałuję, siostrzyczko.
O, dobrze.
Jak coś mówi, że zjadłaś, to dwa żarenka zjadłaś.
Dobrze.
Zakładamy miarkę i 5 minut gotowania. Przekładamy do słoiczków. Potem na do...
To na kaszę zostaw miejsce.
Dobra.
No, także spoko, tyle już wystarczy.
Tak?
Tak, tak.
Okej.
Wspaniałe, sycące danie będzie. A może też już starczy?
No, będzie w jednym mniej, drugim więcej.
Dobrze. Opłukałyśmy naczynie miksujące. A właściwie Anitka to zrobiła. Do naczynia miksującego teraz wlewamy wodę. I teraz spróbuję się nie oblać.